Natomiast kiedy temu wszystkiemu się przyglądam, chciałbym, żebyście koledzy zapamiętali jedno, że te urządzenia, które dają nam tyle radości, tyle szczęścia, to jest dzieło Polaka. To jest dzieło inżyniera Kosackiego. Inżynier Kosacki zbudował go, będąc w Anglii jako oficer drugiego korpusu. Zbudował po to, żeby uratować życie swoich kolegów. Zdarzyło się tak, że na plaży w Szkocji w czasie manewrów dwóch jego przyjaciół wyleciało w powietrze. I wtedy powiedział: nie, zbuduję urządzenie, które będzie wykrywało to, co jest pod ziemią. Zbudował bardzo skuteczne urządzenie, dzięki któremu Brytyjczycy pod Al-Alamein, czyli w Afryce, potrafili usunąć miny z dużego pasa natarcia i pokonali tam Niemców. Pamiętajcie, koledzy, nim weźmiecie wykrywacz do ręki, miejcie w pamięci tego niezwykłego człowieka i pamiętajcie, że to, co potrafili zrobić polscy inżynierowie,